Witajcie kochani w studio Joga-Med. Dziś chciałam Wam przedstawić mantry, sylaby, sylaby nasienne, wibracje, którymi możecie sami regulować swoje poszczególne centra energetyczne i które wibrują dzięki naszemu ciału, naszemu systemowi wibracyjnemu, między innymi w czaszce, którymi możemy wpływać na swoje samopoczucie i swoją regulację energetyczno-wibracyjną. Weź wdech i śpiewaj razem ze mną. Czakra podstawy, sylaba lam. Czakra sakralna, sylaba wam. Czakra splotu słonecznego, wibracja ram. Czakra serca, sylaba jam. Czakra gardła, ham. Czakra trzeciego oka, om. I czakra korony, aum.